Siemanko widzowie, gramy oczywiście dzisiaj Deathwatch. Jak dobrze wiecie, w poprzednim odcinku udało nam się przejść pierwszą z czterech przynajmniej dostępnych plansz. Także dzisiaj przechodzimy sobie do kolejnej. Jeżeli wam się materiały podobają z tej gry i oczywiście dobrze się bawicie i chcecie więcej jeszcze materiałów z tejże oto gry, dajcie oczywiście znać w komentarzach i zostawcie po sobie oczywiście kciuka w górę. A my przejdźmy do naszego Deathwatcha, przejdźmy do kolejnej mapy na normalu. I dzisiaj przed nami Murphy's Farm. Jedziemy bądź idziemy na farmę. I wiecie, co jest najgorsze? Najgorsze jest to, że wiadomo, jest to nowe miejsce, nowa lokalizacja, więc najgorszą możliwą opcją będzie oczywiście przystosowanie się i oczywiście znowu nauczenie się, gdzie po prostu konkretnie co się znajduje. Tu na przykład będę starał się po kolei wszystko mniej więcej lokalizować. Tu mamy jakiś obraz. Tu mamy jakby powiedzmy takie dwie poduszki, trzecia jest troszeczkę przechylona. Tabliczka Ouija, Ouija, coś w tym stylu. Książki, trzy świeczki, świece. Tu jakby torba. Doniczka z kwiatem. Dywan. Okej. Półka i te sprawy, spoko. Living room, tu jest kuchnia z kolei. Trzy talerze, lekko uchylone drzwiczki, tu jest troszeczkę szerzej. E, jak to się grało? Na F się włączało latarkę, prawda? Mogą mieć znaczenie te przedmioty. Tu jest tasak, toster, dzbanek, chleb. O kurde, ale dupło. I lodóweczka. W porządku. E, a, tu jest jakby kontynuacja. Aha, dalej. Czyli tutaj mamy tą lodówkę, przesuwamy dalej i mamy ciąg dalszy tej lodówki. Okej. Cztery krzesła, ten troszeczkę obrócony w inną stronę, te do środka, talerz, nóż, talerz, jajka, może być, łyżka, chleb. Tu jest chyba ten zegar, tak? Tutaj chyba zegar się znajduje, tak mi się wydaje. Okej. Landing area. Tu kolejny obraz. Trzy obrazy. Zapamiętajmy kształty. Tutaj mamy kwadrat, tutaj takie kółko okrągłe, owalne. I tutaj taki mniejszy kwadrat, prostokąt. Świeczki cztery, pięć. Wiecie, już coś się może dziać, ja nie do końca jeszcze mogę wiedzieć co, ponieważ dopiero orientuję się, jak to wszystko wygląda. Pralka, sedes.
Okej. Wanna, te sprawy. Zasłona, lustro, papiery toaletowe, drzwi zamknięte. Tu z kolei kolejne świeczki, cztery. Piłka oczywiście od siatkówki, tak mieliśmy to na pierwszej planszy, także i tutaj jest ta piłka. Trzy świeczki, czaszka. Kolejne krzesła, siekiera. Coś w stylu radyjka. I to nadal się ciągnie. Dywan, książki, przewrócone meble. Dwa papiery toaletowe. Spoko. Coś pukło. Heh, dopiero zaczynamy, ja tu dopiero będę się zastanawiał mniej więcej, co tu może się znajdować innego. W porządku. Także myślę, że małymi kroczkami można już czegoś szukać. Nie wiem, czy tutaj światło nie pada, nie wiem, czy coś tutaj się nie zmieniło. Ciężko w, w sumie, w sumie określić, ponieważ mówię, ja dopiero zacząłem. Tutaj też jakby, ale to jest światło księżyca, ja bym tego nie zaliczył w sumie. Okej, musiałem spojrzeć, ponieważ nawet nie wiedziałem, jak ten pokój się za moimi plecami, jak on wygląda. Ale wiadomo, to kosztowało niestety oczywiście troszeczkę baterii, światła, ale trudno. Też w międzyczasie słyszałem jakieś stukanie i tak dalej, więc wolałem to sprawdzić. Wstępnie wydaje się, że jest wszystko na swoim miejscu. A jakbym zrobił Acting dwa i te odgłosy, czy to by zaliczyło te stukanie, bo to jakieś zagrożenie jakby nadchodziło, ale... Bo ja to wiem, no nie za bardzo, nie? Aha, czyli tutaj też się przebija księżyc, w porządku. No dobrze. Zaczynajmy, zaczynajmy już troszeczkę jakimś tam doświadczeniem, ponieważ... Czy tutaj coś jest? Czy mi się wydaje? Pytanie, czy to jest stwór, czy to są orby? Zaznaczę orby, ale ewidentnie się tam coś ruszało. Tylko nie wiem, czy to są orby, czy zupełnie co innego.
Nie. A jakbym zaznaczył kuchnię i zaznaczył jako coś, ponieważ coś tam zupełnie było, chyba że to były oczy, też to może być jako oczy. Że w sensie coś, ale to były po prostu oczy jakby czegoś, jakiegoś stwora. Tak. I to by się zgadzało. W porządku. Bo jakby to były orby, to raczej więcej powinno być i nie w takim konkretnym miejscu, mi się wydaje. Właśnie, symbole, światła i kamera. To są te takie najważniejsze i najłatwiejsze do zlokalizowania, tak myślę. No tutaj wydaje się tak samo jak było. Yy... Nie podoba mi się. A jakbym zaznaczył mój, moja lokalizacja i coś, ponieważ to był jakiś stwór. Pytanie, czy to zaliczy. Zaliczyło, super. W porządku. Coś udało się poczynić. Więc na razie nie narzekam. Też wiecie, spoglądam, czy gdzieś nie ma jakichś symboli na przykład. Czy chociażby właśnie tej krwi, nie? O właśnie, proszę bardzo. Living room. E, living room, blood. Dziękuję bardzo. <laughs> Jak miło. Jak miło. Okej, i to nam dało nawet liczbę do zakreślenia. Spoko. Mi tak najbardziej pasuje. Tu coś się ruszało. Eee, to wygląda jak orby. Musiałem zaświecić, ponieważ był ten odgłos. I jest, rzeczywiście, orby się zgadzają. A jakbym zaznaczył to samo, ale na przykład takie audio. Wątpię akurat, że coś będzie związane z tym, ale i tak chciałem to zaznaczyć. Ok. W porządku. Mamy co nieco odnalezione i fajnie zapunktowane. Tutaj też orby widzę, że tutaj się pojawiają na Actin, Attic jeden orby. To muszą być orby.
I co? Tak. Orby się zgadzają. E, powiedziałbym, że na razie jest progres, jeśli chodzi o odwracanie się. Czy to są gałęzie, czy może to jest coś? A zaznaczymy living room coś. Tak z ciekawości, ponieważ to może być stwór, jakoś nie przypominam sobie tych odcieni gałęzi. Chyba że to stwora. No tak czułem, że to nie będzie to. Ale i tak po prostu chciałem się upewnić. Chodzi mi właśnie o obracanie się, włączanie światła, ponieważ już parę razy się odwróciłem i na moje szczęście nadal mam sto procent baterii. Także doceniam. O, tutaj jest cień. Oj, tutaj był cień. Ewidentnie to było coś. Zaznaczam jako coś. Ewidentnie tam coś przechodziło. Ewidentnie. Dziękuję bardzo. Red piątka. Super. Lecimy dalej. W bedroomie o dziwo nic się na razie nie dzieje, chyba że coś jest, a ja po prostu tego nie zauważyłem. E, na Attic jeden też nic się nie dzieje. Na Attic dwa też na razie nic. E, tu jest symbol w kuchni, proszę bardzo. E, już zaznaczamy. Kuchnia. E, symbol, nie writing, tylko symbol. Okej. Green jeden, dziękuję. Tutaj nadal na swoim miejscu wszystko. Tutaj jest chyba ofiara, widzicie? No. Wydaje mi się, że to jest ofiara. Bo to jest ciało na bank. Pytanie, czy jako ofiara zaliczane? Oczywiście, red szóstka, dziękuję. O, bedroom, po raz pierwszy mamy coś. W bedroomie mamy za to kamerę i to jest było bardzo widoczne. Okej. Jest dobrze, ale nie chcę, wiecie, być pewny, ponieważ wszystko oczywiście może się odwrócić do góry nogami. I nie wiem, czy, czy tutaj czasem nie ma jakby krwi? Chyba nie. Chyba to mi się wydaje, to może są jakieś tulipany. Nie, inaczej, róże, o. Bardziej jako róża. Okej. Było skrzypienie, przez to, kurde, odwracam się, ponieważ nie wiem, czy stwór wydaje podobne dźwięki, co na pierwszej planszy. Także wolę, wiecie, w razie czego jednak spojrzeć za siebie. Pomimo wszystko.
O kurde, dobra, to jest chyba ten sam kolo. Ale mnie ciary przeszły. Totalnie. I teraz mi zeszła w tym momencie bateria, ale to nie jest źle. Po pierwsze to nie jest źle, ponieważ parę razy się odwróciłem, także to nie jest źle. A po drugie, był ten dźwięk tego stwora i wydaje mi się, że to jest ten sam stwór. Także o tyle dobrze. Szepty. W living room są szepty. Chyba że... Zaznaczmy jeszcze raz living room i co jakbym dał audio help? Bo to jakby wiecie, ktoś szeptał, może pomoc, ktokolwiek wie, może to jest to. Spróbujmy to, jestem ciekaw. Nie, okej. W porządku, nie ma problemu. Tu chyba było tak, tak. Myślałem, że tutaj coś było, ale chyba tutaj jest tak jak było. Drzwiczki chyba wszystko jest tak samo, w porządku. Ale powiem wam, że jak ta błyskawica uderza, ten piorun, ten grzmot, to ciarki mnie przechodzą. Na razie chyba wszystko jest na swoim miejscu. Nic się nie pojawiło i raczej nic nie ubyło. O, bedroom. Bedroom. Mamy jakiegoś stwora. Zaznaczmy jako coś. Bo coś tam było. Blue sześć. Dzięki. Tutaj tak samo, chyba że jakiś symbol gdzieś. Nie bardzo. Tu chyba też nie ba... O, living room. Audio. Bo było słychać. Było słychać i nawet na mikrofonie w lewym górnym rogu było pokazane. Tak jest. Super. Ale ciarki przechodzą. Totalnie. Jeszcze mówię, stwór z naszymi plecami. Jak on przebiegł, jak go wykryliśmy, jak on przebiegł, nie?
Halo? Ej, tu jest ofiara pod łóżkiem. O luju. E, nasze pomieszczenie i to jest ofiara. Kurde. Ja sobie siedzę tutaj, jak widzicie, przed kompem w grze. E, Red trzy. A tu ofiara pod naszym łóżkiem leży. Wow. Ale przeżycie. Tego bym się nie spodziewał. Tu bym się spodziewał, że jakieś oczy się... Gdzie to pukało? Ktoś pukał do drzwi. Halo. Ale nie zalicza mi. Tu bym się spodziewał jakichś oczu albo coś, że rzeczywiście się tutaj wyłoni, nie? Ale to nie znaczy, że tak może być. O, living room kamera. Zamazana kamera. Blue cztery. Dziękuję. Tu też na wszystko na swoim miejscu. Tutaj też. Tutaj chyba też. Napisy jakieś się nie pojawiły raczej. Symbole chyba też, bo... Yy. O luju. On był za łóżkiem. Powiem wam tak, to było mylące. To było bardzo mylące, bo słyszałem z lewej strony, okazało się, że jest za plecami. I już w tym momencie niestety, co najgorsze, mamy trzydzieści procent baterii. To oznacza, że albo raz, albo dwa razy się możemy jeszcze odwrócić, po czym nie będziemy już mieli baterii. Tutaj zamazana kamera była. Tutaj nic. Yy, tu jest krew. Kuchnia krew. Ewidentnie. Nie wiem, może było od dłuższego czasu, teraz zauważyłem. Blue jeden. Ok, czyli na pewno niebieski to jest trójka. Tak, tyle wiemy. Spoko. Fajnie by było jeszcze wyłapać kilka tych rzeczy, żebyśmy mieli jakieś szanse na ugranie tej oto planszy.
Na razie tak samo. Living room, jakieś dziwne dźwięki. Zaznaczę, ale nie jestem przekonany. No i rzeczywiście nic się nie dzieje. Tutaj nic nie mieliśmy w sumie. Yy, tu jest krew w bedroomie. Bedroom krew. Na płytkach widziałem krew. Green cztery. Okej. Może być. Śladów niczego nie ma. Symboli też. Tu jak tak wszystko było na tych swoich miejscach, to utrzymuję tą pozycję. Symbol jest, żadne napisy dodatkowe nie doszły. Nie podoba mi się to. A jakbym zrobił mój pokój i, i pukanie do drzwi na przykład? Nie. To nie przejdzie. Te dźwięki, ja nie, niekoniecznie wiem, jak zaznaczyć te dźwięki, czy jest w ogóle opcja. Bo niekiedy zaznaczam jako dźwięki i jakby mi nie zalicza, nie? Ewidentnie tutaj jest na wszystko na swoim miejscu. Okej. Kontrolować plecy i szukać czegoś, czego nie było, czegoś, co się nowego pojawiło. Nie, tutaj jest to, co było. Wiecie, mogą być mikroskopijne nawet różnice, ale to nie wszystko oczywiście da się... Ej, tu jest dodatkowy sedes! Ej, tego nie zauważyłem. Niby duże, a niekoniecznie widziałem. Extra object. Dodatkowy obiekt. Dodatkowy sedes jest. Green trzy, dziękuję. Ciekawe, jak długo tutaj był. Widzicie, to wszystko jest tak niby, niby duże, ale jednak jednak ta różnica jest.
O kurde, to mi się nie podoba. Symbol był w moim pomieszczeniu. I nie mam już latarki. Ale w moim pomieszczeniu był symbol. Kurde, gramy znowu na jedno życie już. Oj, bym potrzebował teraz. Oj, bym potrzebował jakiś... O, tu też jest symbol. Proszę bardzo. No jesteśmy blisko finału, ale to nie znaczy, że już mamy finał. Green sześć. E, piątka na zielono. Tak, brakuje nam dwóch jakichś jeszcze... Nie wiem, czy ta doniczka była. Yy, bedroom? Światło, gdzie zgasło? Czy to była kamera? Red cztery? Ej, czyli czekajcie, bo ja mówiłem, że dwa, ale nie widziałem tej czwórki. Czyli teraz mamy tak naprawdę dwa. Attic jeden. Eee, bo ja wiem. Daj kamera, aczkolwiek może być to także światło. Dobrze. Czyli trafiłem. Jeszcze jeden. Jeszcze jeden, guys. Coś łatwego. Jest ofiara! Yy, d, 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 dining yy, victims. Jeżeli dostaniemy teraz liczbę, to wygrywamy giereczkę za pierwszym razem. Red jeden. I red czerwone. Dwójka? dwa, pięć, trzy. dwa, pięć, trzy. Tak. Mamy działo. Ciary mnie przechodzą. Ale mamy to. Używamy. Mam nadzieję, że nie ma znaczenia, że powiedzmy potwora nie było tutaj, a już to załączyłem. Mam nadzieję, że tak to nie działa. I chyba tak nie działa. I tam był napis jeszcze. Patrzcie to. Successful. Pojojoj, powiem wam tak. Udało się. Udało się za pierwszym razem, guys. Jestem z siebie zadowolony. Kurde, nie sądziłem, że uda się za pierwszym razem, ale się udało i jestem naprawdę z tego powodu bardzo zadowolony, więc no cóż, przyjdzie nam tak naprawdę zagrać kolejnym razem, aczkolwiek jak widzicie już to nie będzie ta sama mapa, ponieważ udało nam się przejść szybciej od tego, co graliśmy poprzednim razem, ale wiem teraz tak, że niekoniecznie muszę wyczekiwać, powiedzmy, na odgłos stwora, żeby załadować to całe działo, które szukamy, właśnie jakby odpowiednio kolorystycznych liczb, tylko jak już to mam, mogę śmiało odpalać. To jest spoko. Więc przed nami hospital, czyli kolejną przygodę zaczniemy w szpitalu. Także tyle ode mnie. Myślę, że wam się materiał podobał i widzimy się w szpitalu, o ile uda mi się to przejść. Także trzymajcie się, na razie. Cześć, cześć.